Ja od dawna twierdzę, że takie kraje, które mają naturalne, klimatyczne możliwości zwiększania produkcji rolnej, powinny to czynić. Tam, gdzie można uprawiać żywność, a przecież są obszary na świecie, gdzie nie jesteśmy w stanie produkcji rolnej prowadzić. Pustynie, tam gdzie jest brak gleby, brak wody, ekstremalne temperatury, tamtej żywności nie uda się na miejscu wytworzyć. Dlatego kraje, które mają korzystne warunki, takie jak Polska, chociaż też nie jesteśmy tam krajem o jakichś super dobrych glebach, nie umiemy gospodarować wodą, ale mimo wszystko jesteśmy w umiarkowanej strefie klimatycznej i możemy tę żywność produkować w dużych ilościach, nie tylko na potrzeby nasze, ewentualnie kilku milionów obcokrajowców, którzy decydują się w Polsce mieszkać, 2 miliony Ukraińców i około miliona imigrantów z innych krajów, ale możemy również być istotnym producentem i eksporterem żywności na potrzeby również tych, którzy na świecie głodują. To zresztą jest ważne nie tylko ze względów moralnych i etycznych. To jest ważne również z powodów ekonomicznych, ponieważ w dobrze funkcjonującym rolnictwie jesteśmy w stanie generować również dochody dla rolników, dla przetwórstwa, to są korzyści również dla państwa, więc należy to absolutnie czynić. Jest jeszcze jeden powód, by tym, którzy na świecie głodują, w jakiś racjonalny sposób żywność dostarczać. Jeżeli my, mówię Europa, tego nie uczyni, tylko będzie się zachowywała jak tłusta, jakaś zadowolona z siebie osoba, to ci głodni z północnej Afryki, z Bliskiego Wschodu, z Czarnej Afryki, z niektórych regionów Azji przyjdą do Europy. Przyjdą ze strachu, z głodu i zniszczą Europę, która przez wieki była budowana. Więc pewne myślenie strategiczne, myślenie międzynarodowe również powinno skłaniać nas do tego, o czym mówiłem na początku, czyli trzeba zwiększać produkcję żywności, a nie ją w jakiś nieprawdziwy, fałszywy występ, czy wychodząc z jakichś fałszywych przesłanek redukować. Zagrożeniem dla przyszłości polityki produkcji żywności w Europie jest Zielony Ład, jest to wszystko, co Komisja Europejska nielogicznie, głupio często próbuje narzucać krajom członkowskim.